Baza wirusów programu Avast została zaktualizowana.
Jestem hardcorem.
A few moments later.
Możesz mi pomóc? Jakiś baran o mało co nie wjechał we mnie i się przewróciłem, kurczę, i chyba krwawię.
Ależ oczywiście, nie ma problemu.
Co tam słychać u ciebie?
A w porządeczku, spoko.
A few moments later.
Wzięliście czopki?
On zawsze ma.
A, no to dobrze, dobrze, dobrze. Pan może się tutaj czuć bezpiecznie. To jest najlepsza służba zdrowia w tym mieście.
2 hours later.
<coughs> Przepraszam, coś mi stanęło.
W porządku, może ten Carlos... Może...
Spokojnie, to się wytnie.
Słuchaj, ja bym rozumiał, jakby mi coś stanęło, ale to... <laughs> Znaczy w sensie
Tobie? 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 Tobie?
Czekaj, jak? Ja nie byłem pewny, ja w sumie troszkę popiłem, nie byłem w stanie stwierdzić, co się działo tego wieczoru, ale no dam sobie głowę ściąć, że pupa nie bolała.
Grubo, grubo.
A few moments later.
Który funduje, że tak powiem, czopy za darmo. No, dobra.
Nie, nieprawda, teraz już trzeba płacić.
<clears throat> Naprawdę?
Biorę stówę od czopka.
To, a to ile ten? A stuwa? O, to żeś se cennik kurna walnął.
Stówę, tak. Bo tak, bo ja je zamawiam prosto z Chin, z Wuhan.
No.
Jaki specjalny składnik mają? C, O, V, I, D, 9, nie, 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 czekaj.
Przepraszam, a jakie one mają zastosowanie?
Czekaj, czekaj, jak to było, jak to było? Jakie zastosowanie przeciwzapalne, przeciwbólowe, one wszystko mają. Raz gościu przyszedł z bólem głowy po wypadku motocyklowym, dałem mu czopka i nagle wybiegł. O własnych siłach, naprawdę. Jak Boga kocham, tak było.
Słuchajcie.
Kiedy ostatnio jechałam windą, bardzo rozbolała mnie głowa. Myślałam, że nie dojadę do mojego piętra. Na szczęście koleżanka poradziła mi: weź spierdalaj. Wiem, że mogę jej zaufać, ponieważ to samo powiedział jej lekarz. Boli cię głowa? Weź spierdalaj.
Gdzie ty, ej, gdzie wy mnie ciągniecie? Zaraz mnie tutaj w te krzaki <laughs> obrobicie albo coś.
Tak. Tam.
No i wyszło, no kurde.
A few moments later.
Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.
Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?
Karetka robi io, io, io.
<laughs> No.
No, kurczę. Wow. Odsuń się lepiej. Wow. Te centymetry, yeah! O kurde.
Ja ci powiem, maleństwo potrafi. To maleństwo potrafi.
Czekaj, czekaj, czekaj.
A few moments later.
You wanna see me talking on the net? I'm all the way you like it. Get your credit card, 'cause I need no money. All I wanna get is you, baby. Running in the 90s.
Yeah, boy.
Na dobre i na złe znajdę wreszcie, czy tego chcę, czy nie. Moje szczęście na dobre i na złe, własne miejsce, tam gdzie czekasz na mnie ty.
Przyjdź do Sams, z nami nudzić się nie będziesz.
Have you ever had a dream, Neo, that you were so sure was real? What if you were unable to wake from that dream? How would you know the difference between the dream world and the real world?
This can't
be. Be what? Be real?
It's going into replication.
APOC?
Still nothing.
Tank, we're going to need a signal soon.
I got a fibrillation.
APOC, location.
Targeting almost there.
It's going into arrest.
Lock, I got him.
Now, Tank, now.
Szpital, to ja wam polecam, kurczę bele. To jest wszystko o was, wszystko o was, o życiu w Los Santos, to co się dzieje tutaj, no kurczę, no słuchajcie, i wy żeście nie oglądali, wstydźcie się, no.
No.
O was, o was, o was, słuchajcie, o was, o was, wszystko o was.
Czekaj, wyciągnę swoją Komórę.
O.
No to trzeba będzie to nadrobić.
Nie no, ci powiem, że mnie to nie wychodzi, nie, ja nie mam takiego czegoś.
O, wszyscy na komórach? O, widzę, że no nieźle. Czego nie masz?
Nie, no nie mam takiego czegoś właśnie. Nie mam serialu, nie mam. Nie mam, nie mam, nie mam, nie mam, nie mam.
No
Nie, no, nie mam, no szukam, nie mam, no.
to jak pojedziesz do domciu ze zmiany, to zobacz sobie na YouTubie Esz jak szpital i tam będziesz miał.
Nie no. Ja tak, ale ja nie jestem głównym bohaterem, ale ja nie jestem głównym bohaterem.
Będziesz, no dzisiaj już na pewno jesteś.
Smile, sweet, sister, Ladise.
O, dzisiaj coś jest normalnie.